Nazywam się Miłosława Krogulska i przedstawię Wam horoskop dla 12 znaków zodiaku, którego szerszy opis znajdziecie również na portalu Czary.pl. Barany w tym tygodniu będą bardzo ambitne, bardzo nerwowe i jeszcze bardziej pewne siebie. Dlatego szczęście będzie sprzyjało im wszędzie tam, gdzie trzeba rozpocząć coś nowego. Zajmijcie się, barany, sportem, ponieważ w domu możecie być zbyt nerwowi. Zdecydowanie jest to tydzień, który nie sprzyja zakupom porcelany, firanek i różnych delikatnych rzeczy, bo mogą po prostu barany się przewrócić, potłuc to wszystko i generalnie spowodować jakieś domowe szkody. Byki za to będą w nastroju dość leniwym i dość spokojnym i zamiast o pracy będą marzyły o zimowych wyjazdach. W zasadzie bykowi dobrze będzie w tym tygodniu w górskim schronisku, a zdecydowanie źle będzie mu w pracy. Dlatego nie rzucajcie się byki w oczy, a uda Wam się ten tydzień w spokoju przetrwać. Bliźnięta przez cały tydzień będą romansować i zajmować się różnymi towarzyskimi nowinkami. Różne ciekawe wiadomości, jakie zdobędziecie na temat osób, które Was interesują, mogą być szokujące, ale będą też wiadomościami z tego gatunku, które zdecydowanie poprawiają Wam humor. Więc szukajcie w sieci znajomych, a na pewno coś ciekawego i fajnego powinno się wydarzyć. Zodiakalne raki będą w tym tygodniu czegoś komuś, no powiedziałabym nawet zazdrościć, ponieważ słońce sprzyjać będzie w przypadku raków zdobywaniu wiadomości na temat spraw finansowych. Ale nie poddawajcie się złym emocjom, ponieważ jeżeli zadbacie o swoje pieniądze, to w tym tygodniu może ich w waszym portfelu znaleźć się zdecydowanie więcej. Lwy nadal będą niespokojne, ambitne, bardzo pewne siebie i uda im się coś bardzo ważnego i trudnego zrobić. Lwy w tym tygodniu powinny remontować mieszkanie, nosić ciężkie siatki, ponieważ będą miały bardzo dużo siły fizycznej. Uważajcie tylko, żeby się nie przeziębić, ponieważ nadal jest zima i trzeba pamiętać o szaliku i czapce, nawet jeżeli miałoby to popsuć Wam fryzurę. Zodiakalne panny będą planowały różne ważne zawodowe posunięcia, ale w tym tygodniu nie wszystko uda się załatwić. Poszukajcie pomocy u przyjaciół, a być może ktoś ułatwi Wam załatwienie jakiejś bardzo ważnej sprawy. Wagi w dalszym ciągu będą we wspaniałych humorach i w tym tygodniu będą szukały przede wszystkim okazji do nauczenia się czegoś nowego. Ale nie zapisujcie się na kurs dla księgowych, tylko raczej wybierzcie jakieś zajęcie, które związane jest ze sztuką i muzyką, bo w tych dziedzinach szczęście najbardziej Wam sprzyja. Zodiakalne skorpiony zajmą się swoim życiem domowym. Będą pomagać rodzicom, będą prowadzić dzieci do przedszkola albo jakieś bardzo ważne domowe sprawy wykonywać. Drogie skorpiony, zasłużycie na wielkie uznanie, ale nie wypominajcie innym osobom, że tracicie dla nich czas albo pieniądze. Dobre serce niestety wymaga pewnych nakładów. Strzelce najchętniej razem z bykami szusowałyby po górskich stokach albo leżały gdzieś na plaży w Egipcie. Jeżeli musieliście zostać w pracy, to naprawdę bądźcie ostrożni, ponieważ możecie o czymś zapomnieć, spóźnić się na ważne spotkanie. W tym tygodniu zdecydowanie lepiej nie rzucać się w oczy.
Koziorożce za to będą zorganizowane, spokojne i jak zawsze będzie można na koziorożce w tym tygodniu liczyć. Ale pod koniec tygodnia planeta Wenus sprawi, że bardzo chętnie wybierzecie się na karnawałową imprezę, a jeżeli jesteście samotni, to macie szansę wreszcie spotkać kogoś bardzo sympatycznego do pary. Zawodnikami przez cały tydzień bardzo trudno będzie nadążyć, ponieważ ich pomysły będą ekscentryczne, bardzo nowoczesne i rozbawią całe otoczenie. Dlatego bardzo dobrze, że w niektórych częściach Polski trwają ferie, ponieważ z zawodnikami w szkole nikt by nie nadążył i ich zachowanie pozostawiałoby bardzo wiele do życzenia. Zodiakalne ryby będą lśniły w każdym towarzystwie, w którym się znajdą. Dlatego powinny zabiegać o popularność, wyjaśniać różne konflikty i poznawać nowe osoby. Pełnia księżyca sprawi, że oczy całego zodiaku będą zwrócone właśnie na Was i to jest szansa na wielki sukces w miłości i wielkie powodzenie towarzyskie, czego wszystkim rybom, które na co dzień są skromne i nieśmiałe, bardzo w tym tygodniu życzymy.